Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam ten oto budynek i dokończymy sobie budowę drogi, którą tu zaczęliśmy. Zapraszam. Ten budynek jest budynkiem mieszkalnym i pokażę go Wam i również sobie dobudujemy tu drogę, bo w poprzednim odcinku zaczęliśmy. Tutaj, jak widzicie, o, nie jest skończona. Tyle nam się udało wybudować dotąd, ale no już mi zabrakło klocków. Co to? O, zabrakło mi klocków, ale jak możecie pamiętać albo oglądaliście, to wrzuciłem film, w którym pokazuję Wam, co zamówiłem sobie, jakie klocki. No i właśnie domówiłem sobie sporo tych elementów, które nam posłużą do budowy drogi, więc ją dokończymy, ale to w kolejnej części odcinka, bo najpierw zajmijmy się tym oto budynkiem. Jestem z powrotem, no i jak widzicie, widzimy się trochę na innym tle niż zwykle, ale tam, gdzie to zawsze nagrywam, no to po prostu jest zajęte przez inne klocki, które w tym momencie buduję do kolejnego odcinka, ale to zobaczycie. A no więc tutaj widzimy się na innym tle po prostu. To jest tło z moimi szufladkami do klocków, więc widzicie, jak je trzymam. No dobra, ale skupmy się na tym budynku. W nim się znajdują trzy mieszkania, więc będzie sporo nowych mieszkańców. Tu jest jedno, drugie i trzecie. I jedno to u góry ma balkon, a to na dole ma ogródek. Jak mogliście, może zobaczyliście na pierwszym ujęciu, gdzie tu był ogródek, a jak nie, to Wam pokażę jeszcze potem. A to mieszkanie ma po prostu trzy okna. No dobra, ale on jest zbudowany z takich cegieł fioletowych, odwróconych. Nie wiem, czy mam Wam pokazać gdzieś je. O, mam. Tutaj, o, takie jasno-fioletowe. I do tego ma takie wykończenia z cegieł w kolorze takim, nie wiem, jak on się nazywa, no ale widzicie w jakim. Nazwałem ten budynek Violet Residence. Takie na szybko wymyśliłem, no bo violet, że fioletowa, a residence, że rezydencja. No dobra, ale na tym się nie skupiajmy, skupmy się na wnętrzu. Więc zdejmę sobie to piętro, odstawię gdzieś na bok. Oj, dobra.
I tak się prezentuje właśnie parter. Jak wchodzimy, mamy tutaj drzwi, tak, no, jak każdy wie, się otwierają. Po tej stronie mamy kwiatka, tutaj kolejnego kwiatka, a przy schodach mamy właśnie ławeczkę, żeby sobie usiąść. Schody na pierwsze piętro. A tutaj mamy za schodami wejście do pierwszego mieszkania, które już Wam pokazuję. Wygląda tak. Czyli tak to wymyśliłem, że tu sobie wchodzimy. Tutaj mamy część sypialnianą, tu będzie łóżko. Dalej idziemy taki korytarz, miejsce, nie wiem, na kuchnię albo na kanapę. No i tutaj salon, czyli no właśnie może i tutaj kanapa w rogu, albo tu telewizor, a tutaj kuchnia. No łazienki nie ma, bo w Lego nigdy nie ma łazienek. Więc takie mieszkanie, ono jest największe z tych wszystkich, bo to wyliczyłem, że jeden stud ma 1 metr kwadratowy, tak na oko, wiecie. To wyszło, jest około 100 metrów ma. No dobra, no to wejdźmy sobie po schodach na górę, czyli weźmiemy właśnie pierwsze piętro. Jeszcze dach zdejmiemy. Dobra. Więc jak widzicie, znaczy jak pamiętacie, tu wchodziliśmy sobie po schodach i jest mały korytarz, gdzie są drzwi do dwóch różnych mieszkań. To jak się tu wchodzi, mamy jedno mieszkanie, które jest średniej wielkości, ma chyba 90 metrów gdzieś, niż nie pamiętam. Więc no tutaj mamy łóżko, korytarz, gdzieś tu kuchnia i kanapa. To takie, no, do urządzenia samemu. I tutaj najmniejsze mieszkanie, 70 metrów, jak pamiętam. No to tutaj mamy sypialnię, kuchnię z salonem w tym miejscu i ono nie ma nic, ma tylko te trzy okna, bo to ma balkon, taki balkon. No, a to nie ma nic, tylko okna. No dobra, no to tak to się prezentuje. To teraz się widzimy w Lego mieście. To tak się to prezentuje w całej okazałości. Tutaj mamy ten balkon, a tutaj, jak Wam mówiłem, mamy ogródek i te drzwi się otwierają. Taki ogródek.
No taki jakiś niespecjalny, ale jest. A jak się wychodzi z budynku, mamy ścieżkę i takiego dużego kwiata. I on jest zbudowany z elementów, które zamówiłem niedawno, czyli z takiego oto, z takiej roślinki połączonej w dwie, a na końcu jest właśnie żółty kwiatek. Jakby ktoś nie wiedział, jak to zbudować. No dobra, no to teraz właśnie przejdziemy do tej części, czyli do budowy drogi. Ja sobie pobuduję, a wy to będziecie widzieć w przyspieszonym tempie. Więc tak się prezentuje dokończona droga. Nie jest jeszcze w pełni dokończona, no bo tutaj nie będę jej robić jeszcze, nawet nie wiem, co tam będzie. Zostało mi tych klocków trochę, ale ich też dużo zużyłem. Dużo przerabiałem w tym, więc tak może będzie trochę chaotycznie na tym timelapsie. A, i jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, czyli o tej białej listwie, którą sobie tutaj przyczepimy, żeby to też jakoś ładnie wyglądało. O, no to tak się to prezentuje. Cała ta droga i jak również ten budynek. No to będziemy już kończyć. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych odcinków. Nagrywam też trochę nowym sprzętem, znaczy nowym telefonem po prostu, więc powinna być lepsza jakość, ale możecie też ocenić, czy jest lepsza, czy gorsza jakość. No, to ja się z Wami żegnam, pa pa.